Sejneńszczyznę to trochę jeszcze dłużej znam. Kiedyś pracowałem w Sejmiku Samorządowym Województwa Podlaskiego, przepraszam, Suwalskiego i brałem udział między innymi w podziale gminy Sejny na wiejską i miejską. <laughs> Więc to zamierzchłe czasy, co prawda, ale stamtąd wielu, wielu samorządowców znam. Później oczywiście z racji pełnienia funkcji burmistrza Augustowa przez praktycznie 14 lat te kontakty z samorządowcami tutaj na Sejneńszczyźnie, Suwalszczyźnie, w powiecie augustowskim i w powiecie białostockim wtedy, to naprawdę dlatego moje doświadczenie i od tego zacznę, że a widzę, że tu pana burmistrza Sejn, myślę, że podzieli ten mój po prostu pogląd, że dzisiaj samorządy zostają tak naprawdę bez pieniędzy. Pieniądze w samorządach, praktycznie udziały, które zostały przyznane około 20 lat temu, pozostały na tym poziomie, tak zwane dochody własne, natomiast zadania, które dopisano samorządom i obciążono samorząd nowymi zadaniami, a szczególnie w tej kadencji, ze względu na reformę oświaty, to samorządy już nie są w stanie finansować zadań własnych, nie mówiąc o ewentualnych inwestycjach, ochronie, pomocy w ochronie zdrowia, pomocy w edukacji i tak dalej. Ja jestem obecnie radnym miasta Augustowa. Zapytałem skarbnika, ile, bo przyznano podwyżkę nauczycielom. 9,5%. I zapytałem, ile dostał, czy podwyżka, subwencja, zwiększenie subwencji wyrównało podwyżkę. Mówi tak, ile kosztuje? Około 780 tysięcy podwyżka. Natomiast dostał 400 tysięcy. Resztę musi dołożyć. I tak w każdym praktycznie zadaniu. Oczywiście ten skutek to prawdopodobnie jeszcze będzie większy, To pan burmistrz, pan skarbnik, skarbnicy wiedzą, że no są, nauczyciele wiedzą też, że są dodatkowe jakieś tam zajęcia, godziny ponadwymiarowe i tak dalej, i tak dalej, że ten skutek na koniec roku może być po prostu większy. I co robią samorządy? No żeby sprostać zadaniom, żeby coś realizować, no to sięgają po kredyty. No ale kredyt trzeba kiedyś spłacić. I przecież mamy po prostu już przypadki, że gminy mają po prostu zarządy komisaryczne, ale mają też i przejęte zostały przez inne samorządy. Likwidacja nastąpiła. Dlatego my mówimy, Koalicja Obywatelska mówi, trzeba zwiększyć dochody własne samorządów. I to znacznie zwiększyć. I mówimy 100% z PIT-u i z CIT-u powinno zostać w samorządach. Czyli te pieniądze, które tak naprawdę państwo, wszyscy my tutaj wypracowujemy, bo gdzieś pracujemy i tak dalej. Teraz około 50% zabiera nam państwo, a 50% zostaje, około 50% zostaje w samorządach, jeżeli chodzi o PIT. A CIT to już jeszcze więcej państwo zabiera, bo zabiera około 75%. Więc musi samorząd, żeby samorząd się samorządził, żeby rzeczywiście podejmował swoje własne po prostu decyzje, żeby radni podejmowali, to musi po prostu mieć zwiększone dochody własne i musi mieć po prostu pieniądze. To myślę, że dlatego apel do samorządowców, tych, którzy zaczynali tam w 90 roku, tak jak ja zaczynałem od tego odrodzonego samorządu i tych obecnych, naprawdę wybierzcie Koalicję Obywatelską, bo Koalicja Obywatelska jest za decentralizacją, za tym, że nie dotacją w sensie, że tak się uwidzi panu ministrowi i powie tak, no to teraz damy na drogę, albo tam damy na coś innego. Samorząd powinien mieć pieniądze i samorząd powinien, ta rada powinna decydować, gdzie <clears throat> tą drogę po prostu zrobić, czy zamiast drogi dofinansować służbę zdrowia. Ale musi po prostu mieć, do tego dysponować musi środkami finansowymi. Robert tutaj wspomniał, turystyka nadal jest jakby zaniedbana w naszym regionie.
Próba była pana posła dla Białowieży, kontraktu dla Białowieży. To kontrakt to takie porozumienie rządu z województwem na określone zadania na danym po prostu terenie, żeby go wzmocnić turystycznie czy innego rodzaju. Natomiast no niestety przyszedł nowy rząd, ten program wywalił, że tak powiem, w powietrze. Ja chcę dla tego regionu, Augustów, ale też Sejneńszczyzna, Suwalszczyzna jest terenem także turystycznym i ma naprawdę po prostu walory, które nie są po prostu wykorzystane. Dla mnie oczywiście najbliższy, ale to nie jest znowu aż tak daleko, jest kanał Augustowski. Czarna Hańcza i dla tego regionu, dla tego kanału augustowskiego do granicy, zresztą można płynąć na Litwę, do Druzgiennik i nawet jeszcze dalej, do morza, można po prostu zrobić, po prostu wzmocnić go poprzez kontrakt wojewódzki, zrobić infrastrukturę na tym, bo on jest drożny w tej chwili, można przepłynąć. Tylko nie da się płynąć, jeżeli nie ma gdzie się, jak to mówią, załatwić po drodze, czy na przykład małymi jednostkami motorowymi doładować akumulator, wyrzucić śmiecie. Muszą takie po prostu miejsca być, takie tak zwane, tak jak na Wielkich Jeziorach Mazurskich, mariny do ewentualnego obsługi turystów. To jest jedna sprawa i myślę, że ten projekt, jeżeli by był zrealizowany, to naprawdę turystycznie ten region ruszy, bo dzisiaj turysta przyjeżdża tutaj, popłynie kawałek przy tego, ale chce zwiedzić inne po prostu tereny i na pewno cały ten nasz region dawnego województwa suwalskiego będzie po prostu no, gospodarczo mógł się jeszcze bardziej rozwijać. Oczywiście ja <laughs> oprócz tego, że byłem samorządowcem, to rzeczywiście byłem znany podobno nawet i na świecie, bo nawet maile przychodziły ze Stanów Zjednoczonych w sprawie po prostu budowy obwodnicy Augustowa, rozkładu jedni za, drudzy przeciw i tak dalej, i tak dalej. Więc, proszę Państwa, ja kwestie związane z różnego rodzaju negocjacjami związanymi z budową infrastruktury drogowej czy kolejowej, to znam je i z jednej, i z drugiej strony.
I jedno chcę też uczulić. Powiem tak, czy zostanę posłem, czy nie zostanę po prostu posłem, służę radą. Służę radą, bo prawdopodobnie ta kolej powstanie. Ta trasa powstanie. Ale służę radą, jak zrobić, żeby ewentualne później odszkodowania związane wywłaszczeniem gruntu były godne. Jeden z wójtów mnie przy obwodnicy Augustowa nie posłuchał, do tej pory się sądzą. I nie mają szans. A jeżeli by mnie posłuchał wtedy, to by mieli takie same odszkodowania jak w Augustowie, jak w Bargłowie, jak w gminie Suwałki. Godne, że tak powiem. Bo to trzeba w pewnym momencie uruchomić pewien po prostu mechanizm. Oczywiście tu rady muszą uruchomić pewien po prostu mechanizm, który pozwala na podwyższenie wartości gruntów jako taki po prostu gruntów, tak zwany potencjał gruntu. Plany zagospodarowania i tak dalej, i tak dalej. Mówię, w szczegółach mogę po prostu służyć, nawet jeżeli nie zostanę <laughs> posłem. No. I proszę Państwa, proszę? Proszę Państwa, no i cóż, jeżeli będziecie mieli więcej po prostu... A, jeszcze o jednej rzeczy chcę po prostu powiedzieć. To dzisiaj taki po prostu przykład. Jestem z racji obecnej po prostu pracy zawodowej, mam kontakt i rozmawiam dużo z przedsiębiorcami, drobnymi przedsiębiorcami, tak zwanymi przedsiębiorstwami rodzinnymi. To są tam transport drogowy, ale nie tylko po prostu. I proszę Państwa, dzisiaj mi po prostu człowiek po prostu powiedział, oni nas zarżną. Jeżeli tak dalej, bez naszego po prostu tutaj, bez pytania, będą nam podnosić koszty działalności przedsiębiorstwa, to nas zarżną. Duże firmy sobie poradzą, ale mały przedsiębiorca, sklepikarz, przedsiębiorca wożący, nie wiem, drzewo z lasu i tak dalej, i tak dalej, nie poradzi sobie. Więc myślę, że nasz program związany ze zwiększonym wynagrodzeniem, ale nie kosztem przedsiębiorcy, jest naprawdę lepszy i warto na ten program głosować, czyli głosować na Koalicję Obywatelską.